Witajcie, Troiks dwadzieścia jeden. Dzisiaj ponownie umieramy, bo Gaijin mnie od hazardu. Gaijin mnie jak zawsze w hazard wcisnęło. Otwieramy kolejne siedemdziesiąt pięć skrzyneczek. Także lecimy bez żadnego pitu pitu gadania. Zobaczymy, co teraz nie dostaniemy.
Co?
Nie wiem, po prostu mówię, żeby było, by to ta... Bo kurwicy idzie dostać przy otwieraniu tego. O, o.
Chuja.
Nie.
Nie ma.
Wyślę to Gaijinom, mówię, wyślę to Gaijinom, powiem wam jak. A oni pokażą zero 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 jeden szansy na wyjęcie czegoś.
No tak. No bo tak jest.
No jak w Azur Lane jest kurwa jeden procent szansy, to jeden procent szansy też.
Słuchaj, tam... Nie, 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 tam jest jeszcze coś chyba z gwarantowanym po iluś... Nie pamiętam.
A Gaijin ma tylko gw gwarantujemy, że prędzej czy później kupisz złote orły.
No ja już zbankrutujesz.
O, ogień, ogień, nie, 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 nie.
Nie.
Bo jakbym dostał tego Isa, to by się Gaijin całe załamało. Po prostu. Jakbym w ogóle coś dostał mocniejszego, no.
Jakbyś w ogóle dostał skina za zero dziesięć, co nie?
Tak, i potem oni nie, on już swoje szczęście na tą grę zużył. Już nawet Consume Again mi się pojawiło, już ogarnąłem, że jest taka opcja, a nie ten. Nie, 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 nie. Eee, ból dupy. O, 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 ale nie, bo to wygląda dziwnie.
Nie. Nie, dla psa kiełbas.
No, dawaj, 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 dawaj. Kała.
Zjadłem wszystkie chipsy, szajs.
Kałasznikow? Nie. Proponuję w ogóle dzisiaj Terminatora obejrzeć, tak z ciekawości.
Trzeciego?
Tak. Bo to może być fajny film. Ja lubię to kurczę. Jak wczoraj się, jak się ostatnio...
No spoko. Tylko jeszcze bym, wiesz co zrobił? Dokończył dwójkę.
A co tam zostało nam ze scenek? Prawie nic.
E, dziesięć minut.
A, no niby jo. Okej. Dobra, ale to potem pogadamy jak po otwieraniu skrzynek. Zresztą jesteś pewnie też ciekawy, co tu padnie. No para bym nie dostał. Tutaj. Jedyny jest plus tyle, że wrócę na półtorej miliona yy, pewnie z tymi, z tymi otwieraniami. O kurde, nie.
<laughs> Co ty wierzysz, że ty coś zrobisz?
Hehehe. Wierzę, bo ja, ja mam...
Nie, przepraszam, sorry. Ja dropnąłem... Yy, kiedy to było? April? Kwiecień? W kwietniu był ten event, co nie?
Nie mam pojęcia.
Skrzynkami. Chyba tak, na April, tak, na April Foolsa, no.
Ale tracę...
To dropnąłem raz milion i raz pięćset.
Tracę wiarę w te ruskie...
Tak, to same boostery.
Tracę...
Dodatkowymi życiami.
Tracę wiarę w te ruskie ścierwo.
<laughs>
Naprawdę. A niech mnie ktoś zbanuje za hate speech, to mu... To powie, to dam mu moje konto. Słuchaj, graj, a potem wydaj to i zobacz, czy będziesz wesoły.
Tak. Sam ciebie zbanuję za hate.
To nie jest hate speech. It's freedom speech.
I don't give a fuck.
America. Not fuck yeah.
<laughs>
Hmm.
Słyszę, że psycha ci już siada.
Tak. Bo ile już otworzyłem?
A ja zaraz się popłaczę ze śmiechu.
Ja nie wiem, ja już nie liczę, ile tego jest, ale ja już, co ja no... No i chuj, no, no i co? No nie. Why? Gaijin bully me.
No dobra, dostałeś booster. Nie narzekaj.
Uuu, uuu, booster! Uuu, zajebiste! Uuu, dostałem order, ale fajnie, kurde, zawsze chciałem mieć taki jeden. Rodzice mi na komunie order jeden zajebali.
<laughs>
U, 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 mąkę, mąkę, wifu.
Wifu.
U, u. Szmajta, szmajta, nine! No, ale przynajmniej zobacz, że coraz więcej tych boosterów Universal Backupów dostaję. No come on.
Zobacz potem, ile zostało.
Właśnie zaraz zobaczę, no ku. Ile? trzydzieści osiem.
trzydzieści osiem.
Jeszcze mam szansę, jeszcze mam nadzieję.
Dear God.
Nie, oczywiście, że nie. Co ja, co ja się będę... Co ja w ogóle będę się martwił? Przecież wiadomo, że to, no, no, że dostanę to, no. Nie dostanę, no. Eee. Eee. To mam akurat, przyznam. Ten emblemat.
Ja nie.
Drogi jest podobno. To też mam, to jest drogie. O mój Boże. Nie, czekaj. Wiem co, wiem co trzeba zrobić. Będę po prostu dmuchał w mikrofon, to może dostanę te pieniądze. Nie, nie podziałało. Kurde. Niedźwiedź, niedźwiedź, chodź. Nie, nie, Niemiec.
Come do papa. Czy coś. Nie wiem, może mam za... Ja, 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 ja mówię, jak dostanę jakąkolwiek maszynę, maszynę, to nagram jak tańczę taniec z Fortnite'a. Chuj, jak dostanę. Bo to jest, to jest tak mała szansa, ale mówię, zrobię to.
Nie będzie tego filmu, nie będzie.
Zrobię to, zrobię to. Jak mi Gaijin da, to zrobię to. Pierdzielę to.
No ale nie ma. To jest problem.
Ale nie będzie tego, ty, to, to, to widzowie będą mogli potem napisać Gaijin wy kurwy, chciałem zobaczyć jak Troix tańczy w prawdziwym życiu.
Nie.
<laughs> Chciałem kurwa jakieś gówno Minotaurusa dostać. Kutafoniksa drugiego. Eee. Dostałem tyle boosterów do Gaijin Entertainment, Wargame, War Thunder Game.
Co?
Nie pytaj, ja już tracę wiarę w to. Odechciało mi się grać w gry, ale dostałem tyle boosterów, więc muszę w to grać. P P S, no nie no, fajnie byłoby, no ja pierdzielę, no.
Event trzeba zrobić.
U, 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 ej. Kurde, no. pięćset tysięcy. U, pół miliona. U, u, pół miliona. To już coś
Uuu, będzie więcej skrzynek otwieranych.
wypierdolię. Nie, nie. Ja, ja mam to w dupie. Ja mam to w dupie. Nie, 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 nie.
Dawaj, otwieraj, aż do bankruta.
Nie, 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 bo ja muszę, bo ja mam co kupić.
Dobra, do, do pięciuset tysięcy.
Nie, bo to jest za mało dla mnie. Ty no chłopie, ja przy milionem.
To ile pancerniki kusz?
Po milion ileś.
Nie.
Ja mówię, ja muszę zostać przy płynnym milionie.
Zanim zdobędziesz, to uda ci się na
Poza tym płynnie też mam wydatki inne. Tak, jakbym miał dostać, no to buba.
No, B M D cztery bym przy... Co?
Ja też bym dostał. Też chciałbym dostać.
W sensie... No, do line-upu.
Zaraz zobaczymy, ile mi zostało.
Mało.
Wyjebane na kolej mam.
Kuźwa, ja nie wiedziałem, że takie decalsy w ogóle istnieją.
O, dziesięć teraz mi zostanie.
Jest backup, dobrze.
Teraz mi zostanie dziesięć. Mi pół? Nie, no nie, no dobra, dziesięć mi zostało. Kurwa, trzeba to było dzielić na pięćdziesiąt, to bym jeszcze jednego openinga zrobił.
<laughs>
Eee, zobaczymy i nie, pieniążki, wow.
Zrób jeszcze jednego, mówię ci. Do bankruta.
Nie, mam wyjebane w to. Mam w to wyjebane.
U, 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 u.
<laughs> Wiesz, że nie musiałbym pracować przez trzy miesiące, jakbym to miał.
<laughs>
siedemset dolarów.
No.
Właściwie tysiąc pięćset chyba jest za to.
Dużo.
Nie mam, nawet tego bym nie chciał, przyznam. Wyjebane mam, no co to ma być. Najlepsze jest to, że mogę dostać coś, ale to też może być gówno. No właśnie, takie pierdolety, no.
Masz bardzo mało szans na dostanie nawet gówna.
No właśnie, to albo to, albo to, no ale to wiadomo.
No, albo...
O, sto sto tysięcy groszy poratowała, no.
Uuu, sto tysięcy zamiast dziesięć.
Bo ona wie, że ja już po prostu sobie przygotowuję tego.
Uuu, dwa bokopy!
Ja już sobie przygotowuję, kurczę, ładną linkę, na której się powiesić, bo już bankrutem jestem.
Nie, nie pierdolę, półtorej ponad.
I, i, baka, baka, ba, o, baka, udało się.
Ała, moje uszy.
Losing my insanity. Nawet nie mam pojęcia, co to za marynarka. Nawet co to jest.
<laughs> Już myślałem, że ci...
Ja też myślałem.
I chuj.
Dobra, lecimy do bankruta. Będziemy lecieli do bankruta.
Dobrze.